realpolish.pl. Your Polish language online resource.
Cześć moi drodzy, witajcie. Właśnie skończyłem nagrywanie podcastu o latach 70., czyli latach mojego dzieciństwa. Kiedy mówię lata 70., od razu zaczynam się uśmiechać, ponieważ myślę o swoim dzieciństwie, ale lata 70. były bardzo ciekawe nie tylko z tego powodu, dlatego postanowiłem wam o tym opowiedzieć. W latach 70. wiele się zmieniło. Polska otworzyła się na zachód, nabraliśmy mnóstwo kredytów. Wtedy można było nawet kupić Coca-Colę w sklepie i właśnie o tym mówiłem ostatnio, teraz kiedy nagrywałem, mówiłem również, że przyjechała do Polski ABBA, przyjechał zespół Boney M, ale zapomniałem wam powiedzieć, że wtedy na przykład można było kupić taką paczkę kolorowych flamastrów. Tam było chyba z 20 różnych kolorów. Każdy z nas w szkole chciał mieć takie kolorowe flamastry. Pojawiły się też w sklepach piórniki chińskie. Piórnik to jest takie miejsce, gdzie chowasz swoje długopisy, swoje ołówki, różne przybory w szkole trzymasz w piórniku. I te piórniki były bardzo kolorowe, niezwykle kolorowe, najczęściej różowe, z różnymi postaciami narysowanymi i każda dziewczyna chciała mieć taki piórnik. Pamiętam też kolorowe gumki do ścierania. Wcześniej gumki do ścierania były zwykłe szare. Kiedy narysowałeś coś ołówkiem, można było gumką wytrzeć. Ale w latach 70., w połowie lat 70., kiedy poszedłem do szkoły, pojawiły się chińskie gumki, które były półprzezroczyste, były kolorowe, były różowe, były zielone i te gumki pachniały. Każdy chciał mieć taką gumkę. To było coś niesamowitego. Coś niesamowitego, taka pachnąca gumka. I tak właśnie kojarzą mi się lata 70. O tym właśnie będę opowiadał w tym podcaście. Ale nie tylko. Posłuchamy również nagrania od Filipa, posłuchamy również nagrania od Larisy. Dwa świetne nagrania. Czekam na więcej. Moi kochani, przysyłajcie nagrania do mnie. Z przyjemnością posłucham z wami tych nagrań w podcaście. Mówicie świetnie po polsku. Jestem naprawdę pod wrażeniem i Dajecie mi wielką motywację, żeby nie przerywać, żeby robić więcej podcastów, żeby robić filmiki dla was i pomagać wam w nauce języka polskiego, bo widzę, że naprawdę robicie wielkie postępy, jesteście bardzo zainteresowani językiem polskim i widzę, że to ma sens. Ma sens, że korzystacie naprawdę i uczycie się bardzo, bardzo szybko, niezwykle szybko. To daje mi wielką motywację do dalszej pracy. Zatem zapraszam Was na nowy podcast na temat lat 70. Myślę, że to będzie ciekawe. Jak skończyły się lata 70. O tym dowiecie się z podcastu. Zatem zapraszam Was bardzo serdecznie na podcast numer 415. Możecie słuchać w różnych miejscach, iTunes, Spotify i gdziekolwiek jeszcze, gdzie są różne podcasty. Możecie też wejść na moją stronę realpolish.pl i tam znajdziecie wszystkie moje podcasty i jeśli subskrybujecie któryś z moich kursów, to będziecie mogli również czytać tekst podcastu. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia w takim razie w podcaście. Trzymajcie się. Pa, pa.